Cześć, witajcie na kanale LEGO i przygody z klockami. Dzisiaj pokażę Wam, jak możecie zrobić rycerza, sprzątaczkę i wiele, wiele więcej. Zapraszam do oglądania. A możesz zasubskrybować i wbijemy pod tym materiałem 70 łapek w górę. Bez dalszego przedłużania zapraszam do oglądania. Jak zrobić rycerza? Potrzebujecie takich nóżek z Lego City, potem taki tort z Marvela, potem taka główka z Lego City, potem taki kask z Marvela i potem taka broń. I jest rycerz. Jak zrobić sprzątaczkę? Potrzebujecie na początku takich spodni z Lego City, potem takiej bluzki z Lego City, potem takiej główki z Lego City Stunts, potem takich włosów Claire z Jurassic World, no i potem takiego mopa i jest sprzątaczka. Jak zrobić głośnik, który cię prawdopodobnie teraz słyszy? Potrzebujecie takiej różdżki z Harry'ego Pottera, takiego talerza, tu przyczepiamy, tak, o tutaj, potem taki klocek, wkładamy tu i jest głośnik, który cię prawdopodobnie teraz słyszy. Jak zrobić licznik od wody? Potrzebujecie na początku takiego klocka, potem takiego białego klocka, potem takiego przezroczystego, potem dwie takie specjalne wajchy po dwóch stronach i jest licznik od wody. Pa!